Siemano widzowie, z tej strony Błażej, a w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie nowego Star Dropa oraz zagramy sobie eliminację, bo eliminacja powróciła, więc dobra. Ale najpierw odbierzemy sobie nagrodę w sklepie. Dobra. I zagramy sobie kandydaci dnia knockout. Dobra. Lecimy. Oczywiście polecam zostawić łapeczkę w górę i suba z dzwoneczkiem. Będzie mi bardzo milutka, a nic was to nie kosztuje. Dobra.
Ready to face the flame.
Zrespiło nas w takim miejscu.
Boom! Holy smoke.
No to wygram to. Wygrałem! Let's go! Dobra, widzowie. Dobra.
I'm amazing.
Nie jestem sam, no i zginę. Nie, jaki niefart, widzowie. Kurde, dobra.
Now you see how it's done.
Jest, dobra.
Why are you foaming at the mouth?
Jak widzowie dostanę Star Dropa, to będzie mega fajnie. Chyba dostanę, dobra, knockout. Jest, mamy Star Dropa. Mamy rzadki, kurde. Ajajajaj. Nic nie wylatuje w ogóle. Niestety się nie udało dropnąć widzowie Star Dropa. Znaczy, udało się, ale dostałem mega słabego, dostałem tylko rzadkiego. Ale wróciła eliminacja i to mnie mega cieszy, więc sobie zagramy w sumie Coltem. Bo Colt jest dobry na eliminację. Tak, Coltem sobie zagramy. To zmienię sobie skina na tego. Dobra, tak. Eliminacja, dobra. Dawno nie grałem w eliminację, bo w sumie usunęli ją, ale cieszę się, że wróciła. Mam boty chyba. Więc jakbyśmy wygrali, byłoby mega fajnie. Jeszcze są przyspieszenia, więc dobrze. Dobra, mam dwa perkusy. Tylko widzowie, właśnie tutaj muszę zadać obrażenia bossowi. Muszę, bo na razie nie jestem. Oje! Ale mnie Mandy bije! Nie! Jaki to jest pocisk?
Dobra. Mamy, widzowie, pierwsze miejsce. Ile to jest power cubesów? Dobra, zbieramy power cubesy. 7 power cubesów mam, dobra. Na luzie, widzowie. Zabijamy bossa, bo pierwsze miejsce jest, więc. Nie! Nie, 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 zginę, zginę! Mam 300 HP. Dobrze, że są te lecznice. Lecznicze. Przepraszam. Dobra. Ogólnie, widzowie, nagram odcinek za niedługo z nowego karnetu. Jak wyjdzie, za kilka dni. Dzisiaj jest środa, więc w poniedziałek. Dobra, to za niedługo też będzie kolejny odcinek. Ła, Piperka mnie bije. Ale dobra, widzowie, on ma 25%, a ja mam pierwsze miejsce, jeszcze mu tyle zadałem HP. Ała. Ła, ła, ła. Jak zginę, widzowie, to nic się dzieje, mam taką przewagę. Ile to jest power cubesów? Pamka to wzięła! Pamka, 20 power cubesów będzie miała. Ja zadałem tyle obrażeń, że raczej nikt to nie przebije. Pamka, 21 power cubesów! Ult Mandy.
Brawn and beauty. Number one.
Skupiam się na bossie. Nie, zmarnowałem ulta, super. Dedłem, ale dobijcie go, dobijcie go. Ja mam tyle obrażeń dobitych, że. Tik, 11 power cubesów, co jest? Ja nie, no mina 6000! Lola, 15 power cubesów, co jest grane? 1%. Jakie to są dymy? Jezu. Dobra, jest! Winek, dobra. Dobra, gramy jeszcze raz. Chociaż Maxem bym mógł, tylko na Maxie ile mam pucharków? Dużo mam. Mam 700 i ja cię sunę. To już te dużo bije. To tak szybko spam. Nie no, Coltem, ja mam Colcie 600 pucharków, a za eliminację też się dostaje. Więc dobra, fajnie, fajnie. Jakby się nam udało wygrać. Teraz już czuję, że nie będzie. Tak, już, widzowie, tutaj nie ma tych. Nie ma botów, tu już będzie ciężej. Ale mam farta, bo koło mnie się dwa perki zrespiły. Bober. Dobra, Bober, Bober, uciekaj, uciekaj. Nie, nie, zostawcie. Griff! Griff, zostaw, dobra.
Jak ja mam nadal pierwsze miejsce, on ma jakąś osłonę, czy co? Brock mnie bije! Adrian. Nie, zginę, zginę, no i drugie miejsce mam, dobra. Trzecie. Teraz to jest lipa. Mam czwarte miejsce, ale dobra, czwarte nie najgorsze. Chodź tu. Wszyscy Coltem grają. Ja ginę, no nie, pas, nie, widzowie, co jest? Czwarte miejsce mam nadal.
Watch out. Here I come.
Dobra, ma zero. Ale ja, dobra, ach. No chcę iść, zostaw mnie. Zostaw! Nie. Nie, zostaw, zostaw, błagam. Nie, on ma 8%. Ja go nie zabiję, ja go nie zabiję, bo mnie bije. Nie wierzę w to, co tu się dzieje. 500 koltów! No nie, Adrian, zostaw. Nie, szóste miejsce mam. Tragedia. 16 parkiusów ktoś miał. Tragedia z tym. Normalnie. Dobra, zagramy sobie jeszcze ze dwie gierki. Teraz zmienimy sobie postać na inną. Bo jest tragedia. Kto jeszcze tak szybko strzela? Dobra, spróbujemy Ginem. Może coś Ginem ugramy. Dobra. Jest najgorsze, że wszyscy grają Coltem, ja wziąłem Gina. Colt. Zabija Colt. To jest banie. Ła, dostałem mocno. Ale ja mam, widzowie, długi zasięg, więc na luzie, na luzie. Prawie dednął. No nie, no ale jestem otoczony. Ha? Osłonę, nie! On ma osłonę jakąś, nie ma osłony. Można go bić, tylko ja zginąłem, najgorzej, nie. Ja nie umiem, widzowie, tego grać. Ja lubię to grać, ale tego nie umiem. Boss, boss. Ósmą! Bij mnie, bije, zostaw mnie, bij!
Nie, to jest tragedia. Colt na 11 power cubesów. Zostaw mnie. No nie, to jest nie do ugrania. To nie ma w ogóle bota ugrać. Mam tragiczną postać, albo mi się wydaje, oni tego bossa zabiją. Nie, Gene za mało zadaje. Dobra, widzowie. Pogramy sobie jeszcze tę gierkę. Dobra, ale Gene nie jest ogólnie tutaj dobry. Za mało zadaje. Muszę jakąś inną postać wziąć, bo ten ogólnie Gene. Kim by tu sobie zagrać? No Colt mega dużo zadaje. Dobra, jeszcze jedną gierkę Coltem. Spróbujemy. Masakra po prostu. Dobra.
Number one.
Nie, super dostałem. Zostaw mnie, bij, bij, zostaw mnie! No i widzowie, czemu oni atakują mnie, oni bossa? Gdyby oni bili bossa, a nie mnie! Zostawcie w ogóle mnie, ja nie wiem, ja nie wiem, o co im chodzi, ja po prostu. Mnie nie zostawił. Ty mnie, Griff, zostaw! Zostawcie mnie, zostawcie mnie, halo! Jest za dużo ludzi. Dobra, Griffa bijemy. Griffa nie bijemy. Nie biłem. Nie, ja chcę tylko sobie. Ja chcę, widzowie, tylko naprawdę w niego wleźć. To jest nie do ugrania po prostu, bo jest cały czas. Ja chcę. Ulta muszę w niego wlecieć.
Nie no, mam słonę! Siódme miejsce, to tragedia. Totalna. Sekund, no. Dwa, jeden. Nie! Przepraszam, widzowie, że się tak drę, ale po prostu ja mam... Po prostu to jest tragedia! I koniec. Masakra, nie da się w ogóle grać. Dobra, widzowie, to by było w sumie na tyle. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu i do następnego. Cześć!